Założyć, kochani, um, no, no wiecie czego. Dzień dobry, kochani, witam Was serdecznie na kolejnym filmiku na kanale sześćdziesiąt trzy plus. Kanał jest, nazywa się nie, sześćdziesiąt plus, bo sobie ja bredzę, bo ja mam sześćdziesiąt trzy plus lat, tak miało być. Kanał nazywa, nazywa się Marga S K, bo ja Marga S K jest, jestem. Kochani moi, nie, to nie tak, znowu coś, coś, ej, ej, ej. Z czym do was dzisiaj przychodzę? Ano, ym, znacie mnie i wiecie, że y, ja nie jestem osobą, która często zmienia kosmetyki. Owszem, jak kupię coś nowego, tak jak teraz, jak, no, czy, czy kosmetyki kolorowe, czy, czy, czy pielęgnacyjne, to wtedy, wiecie sobie, potestuję troszeczkę, a jak nie, to od razu się ucieszę, albo zrobię sobie test jak z tym śmiesznym kremem, B B kremem z Essence. Takie rzeczy jak pędzelki czy paletki, no to od razu do Was przylatam. Nie ma u mnie ulubieńców miesiąca, kwartału, ewentualnie po minionym roku jest, są ulubieńcy roku poprzedniego, w nowym roku poprzedniego. No właśnie, to jest jeszcze ewentualnie się, no raczej chyba starałam się, wiecie co, z żelka mi wypadł. Wywalam. Był już ten żelek taki i w momencie i wypadł. Dobra, o czym to? Aha, <laughs> że u mnie tego się, kochani, nie znajdzie, bo ja nie jestem z tych, którzy, ym, którzy właśnie często zmieniają. Nie znajdzie się też u mnie hauli, ho, ha, hauli, hauli, no, uu, nie znajdzie się, bo ja nie po to, nie, nie po to, ja zakupy. Zakupy robi misiek, umówmy się, a ja ewentualnie jak kupię, właśnie zamówię jakieś um, online jakieś, jakieś ciekawe rzeczy, to robię z filmik z, z, filmik z używaniem, no i pokazuję Wam, co takiego zamówiłam, jak ostatnio było właśnie z D M-u, coś, coś w tym stylu robione.
Także u mnie tego typu rzeczy nie będzie, nie y, unboxingów, bo, bo ten, nie i już, no Boże kochany. No i mówię, ulubieńcy miesiąca, ludzie kochani, miesiąc to za mało, żeby, żeby by polubić coś, dla mnie przynajmniej. Ja, dla mnie to jest, wiecie, ja muszę to, to dłużej, ja muszę to potestować, ja muszę to porównać i tak dalej, żeby, żeby powiedzieć, że jest ulubieńcem moim, tak jak właśnie em, ta, em, ten korektor z Estee Lauder, em, Hydra, coś tam, coś tam. Em, ostatnio zamówiłam, to już jest trzeci w sumie, ale jest ciemniejszy. Ja nie wiem, ja musiałam popatrzeć. O, czekajcie, może nie sprawdziłam, jaki to numer, ale ja tak, kupiłam zbyt ciemny. To jest A, A dziewięćdziesiąt jeden to jaśniejszy, B dwadzieścia dziewięć. Być mo-, być, być może, kochani, że mi to po prostu źle przysłali. Ja nie popatrzyłam, wrąbała mi. Wygląda w tych, w tych, no wiecie, korektorach jest to, że szybciej wykańcza się ta część pielęgnacyjna i trzeba zamawiać drugi. Ja tego dużo nie dawałam, z tego to wy, wy, ten, ale tu mam ten jasny kolor, jeszcze no nie wiadomo ile starczy i powiem Wam, że właśnie to jest taki, może specjalnie, może ten, bo ja Wam patrzę, mam teraz lustro, odwracam na y, duże, bardzo duże, y, kochani, y, powiększenie i ja, moi drodzy, on mi nigdzie nie powchodził, on sobie leży, no popatrzcie sami. On sobie po prostu, chodź tu, tutaj jak najbardziej mogę, przesunę, o, aha, jak tak blisko to się ciemnie. I sami możecie popatrzeć, że nie ma, nigdzie nie chodzi ten kolega, po prostu nie i już. No. Także, moi kochani, tak wygląda ta sprawa. Spróbuję go kiedyś położyć na, na, choćby na Pariens krem pod oczy, bo ostatnio używam tylko kremu pod oczy Pariens i przyniosłam na górę właśnie ulubieńców, znaczy cie-, ciekawostki najpierw, o, umówmy się, wiemy, że ulubieńcem moim, jeżeli chodzi o kosmetyki kolorowe, jeżeli chodzi o korektor, jest absolutnie, to jest najlepszy korektor, jaki miałam do tej pory. Naprawdę, miałam niezłe i tak dalej, ale ten jest po prostu, dla mnie jest rewelacyjny. Nie wiem, jakby kosztuje w cholerę, ale przecież tego codziennie nie używam. I, i mówię, no, no, młotka pod oczami, jak nie wiadomo co, proszę szanownego państwa. No, Leży, leży. On nie wiem, czy on zastyga, czy nie, co on robi. On mi się nigdzie nie zbiera, on siedzi cały, cały Boży dzień, muszę wziąć to lustro, bo się gapi do niego jak, jak szpak gnat. Ja go cały dzień mogę nosić. Nie wiem, jak będzie w upały, nie mam pojęcia. Może akurat się zmieni i jego ten dla mnie. I tak jak wiecie, reszta do, do pielęgnacji, no to jest absolutnie pariens. To jest... To Małgosia naprawdę zrobiła kawał dobrej roboty. Fakt, krem do oczu może być nieprzyjemny w dotyku, on jest taki lepiący. Ale jakiego się położy te, pod oczy, to ja Wam powiem jedną rzecz. Chyba dwa wideo były ym, dokończone, y, y, na, na kanale są, nie? Gdzie ja mam tylko to, ja zapomniałam położyć korektora. <laughs> Słowo honoru. Jak znajdę, to wam, to wam powiem. Nie widać. Po prostu nie widać. Się, ostatni chyba... I... No, także ym, to, to jest tak, że może powiedzieć, ale to później się ładnie osiada i tak dalej. Ym, serum, okej, jest bardzo fajne też, ale ma tą cholerną pi-, pipetkę, więc ja biorę, po prostu wyciągam i na rękę i sobie tak ten, nie? Czekam na następną porcję. Będzie w następnej porcji będzie serum, krem pod oczy i krem na noc, bo mi się skończył krem na noc, dosłownie wylizałam go, no. Także mówię, a właśnie, um, użyte, wywalone, czy jak to tam się mówi, yy, yy, u mnie też się tego nie znajdzie. Ja nie zbieram śmieci, pustych opakowań, nie zbieram. Po prostu wywalam od razu do śmieci, moi kochani. Także u mnie tego też nie ma i nie będzie, bo, no bo po co? Uważam, to ja tego też nie, nie interesuje mnie to u innych i nie będę innym też zawracać kija tym, co mnie nie interesuje, prawda? No w końcu mój kanał. Także wy macie tam pełno dookoła, hauli robią, że, że aż normalnie um, jęczy ziemia. Um, no właśnie, no i um, z tym kremem S P F pięćdziesiąt, ta, ta, tą ilością i tak dalej. No ja mam ten mój z apteki, um, nawet jest po polsku, emulsja ochronna pięćdziesiąt plus, bla bla bla. Jest, jest bardzo fajny, jest leciutki, jest nawilżający, nie czuło się, bo miałam taki jeden z hialuronem, to się tak lepił, jak ten Małgosi klej, <laughs> klej pod oczy krem, ale on po prostu lepił się cały czas. Wszystko, robaki, gdzieś byłeś, wiatr zawiał, na, na plaży piasek miałeś na ryju, no, wywaliłam w pieruny. Kosztował dosyć sporo, bo to apteczna też była był przedmiot. Także ten. I po, tak sobie ostatnio pomyślałam, no tak, ja L'Oreal dokańczam, bo mam ten z truflami, mam z manuką i, i mam serum z manuką. Nie? I jak byłam um, ostatnio w tym, w Rossmannie, to sporo, trzy tygodnie temu, to widziałam, że mają tam reklamy, reklamy i tak dalej. I zobaczyłam, że mają Revitalift serum do pod oczy. To jest, moi drodzy, serum z, oczywiście z hialuronem, i z, z hialuronem i z kofeiną. Także ten. I bardzo ładnie. Ja, i, je, on nie ma pipety, nie? Tylko ma takie trzy kuleczki. O. I to są kuleczki, moi drodzy, to nie jest stalowe raczej bym powiedziała. I jak się wyjmie to, to tak sobie pod okiem przejeżdża, jest chłodniej, wieczorem po całym dniu, bo to, to biorę na noc, nie? I sobie tak ten i jest pięknie, bo na, na dzień jest Pariens, Pariens um, krem pod oczy, Pariens um, serum i od jakiegoś czasu, no to już jak byłam w tym Rossmannie, Revitalift, kochani, L, L, L S F pięćdziesiąt. No po prostu jak to zobaczyłam, powiem wam, że aż kwiknęłam. Tak przed telewizorem kwiknęłam, bo ja zamówi-, zamówiłam to tutaj do naszego Rossmanna online, tylko poszłam odebrać. No przecież nic lepszego. Moja ulubiona firma pod tytułem L'Oreal, bo ja, ja L'Oreal uwielbiam, moi drodzy, moja ukochana firma jest, tak wygląda ten kremik, jest taki różowisty, jest bardzo delikatny, można sobie w dłoń smarować po prostu i, i ile byś go nie włożył, nie założył, patrzcie ile, ile by się go te dwie kiełbachy spokojnie i już go nie ma, już się go nie czuje po prostu. Także krem pod oczy, serum i ten fantaman pachnie trochę um, i ten fantastyczny krem, no jest, dłoń jest nawilżona, powiem wam, i ja już próbowałam go nakładać kopy. Po prostu znika. Znika, jest i masz tą ochronę. I on jest też chyba wodoodporny, to muszę zobaczyć, moi drodzy, w, mm, opisie jego. Pewna nie jestem, ale tak się czuję, jak to się na dłonie nałoży, że on coś z wodoodpornością ma wspólnego. Także jak, to, to jest najlepsza rzecz, jaką ostatnio zakupiłam, powiedz, powiem Wam, jeżeli chodzi o, o pielęgnację latem. Bo, no, nie, dlaczego oni tego wcześniej nie wymyślili, to nie mam pojęcia. Tak, po prostu dziękuję z całego serca temu, kto wpadł na ten pomysł, bo poprzednia L'Oreal, możecie sobie gadać co chcecie, L'Oreal Dzięki L'Orealowi ja tracę zmarszczki, słowo honoru, mi te, te, te zanikają, no te nie, te to wiecie, nie? Te, ale naprawdę, jak, jak popatrzcie filmiki wcześniej, fakt, było światło, światło było do kitu, teraz potrafię ze światłem się dogadać, moi drodzy, chociaż wczoraj jak próbowałam fotografować poprzez krople wody, to ciężko było się dogadać. No straciłam troszeczkę wprawy w fotografowaniu w studio, bo co robię, filmiki kręcę. Także moi kochani, mogę wam naprawdę, no rewelka jest, także to jest ten. A na noc właśnie, tak jak mówiłam, biorę ten e, pod oczy, tak sobie fajnie siedzi i e, dla mnie to nowość, może jest dłużej. Jest serum na noc, też Revitalift z, no jak mu tam jest? Z retinolem. Właśnie czytam, za bardzo nie mogę się... I to jest L'Oreala. Ja miałam kilka razy retinol z M-Asan, te kremy, no były fajne, wiecie, naprawdę fajne, fajne rzeczy i nie będę, wiecie, tam mówiła brzydkich rzeczy na M-Asan, bo, bo ten, ale ja <laughs> stara baba jestem i przyzwyczajona, jak zobaczyłam to, albo o retinolu, no, no jak mi się skończył ten ostatni, no to będzie dwa lata, jak w ogóle nie używam tego retinolu. W końcu na raz na cztery dni robię taki porządny peeling, oczyszczanie twarzy. Jak nie zrobię tego peelingu, to biorę ten owocowy oczyszczanie twarzy. Także ja złuszczam ten naskórek regularnie co cztery pięć dni, kochani. Także no, no. <laughs> Tak robię, także wiecie, później także, także srakże. W każdym razie jest, jestem bardzo zadowolona, że L'Oreal fajną taką rzecz zrobił. Jedną na noc z retinolem i jestem pewna, że działać będzie i ten cudowny, wspaniały pięćdziesiąt plus. Ja, ja już, on się wchłonął, ja już go nie mam. Już nic, żeby lepiej. Mam bardzo fajną, gładką dłoń, młodzieńczą i w ogóle, no jestem zachwycona, moi kochani, że nie wiem. Co do włosów, no to Wam już mówiłam, że um, Kérastase, ten, ten, um, te sześć tygodni, włosy mi urosły w różnych miejscach, jest, jest więcej i tak dalej. Łysinki już powoli nie widać. No chociaż tu jeszcze tak trochę, ale jak, jak one są klapnięte, Boże. Ja miałam tych włosów kiedyś bardzo dużo. I jak są krótsze, to wtedy da się spokojnie je tam ułożyć, nie? Jeszcze nie muszę histeryzować, czy, czy kupować perukę. Tak, bardzo fajna rzecz. Tak, Kérastase myję tym szamponem włosy, po tym, po tym, po tym, cały czas myłam tym ku-, kurze, nie? No i to, co ym, Tryfonka polecała, ten z Vichy Ten tutaj raz na dziesięć dni robię sobie peeling skóry na głowie. Że człowiek nie pomyślał, że tu, tu się pyli, py, peeling robi twarzy, peeling ciała, ten, a na, a na głowie nikt nie... Wiecie, ja to... Może mówili wcześniej, ale ja, ja nie słyszałam. W każdym razie e, tak to było, że, że o, jestem bardzo, bardzo, jak kiedyś Tronkę spotkam, to ją tak wycałuję za te, za te porady włosowe, że, że naprawdę skóra nie swędzi, jest, jest cudownie i wspaniale, moi drodzy. Ostatnio ym, chodzę na poszukiwania, ym, na poszukiwania maskary. Co kupię maskarę? Ciągle opowiadają coś fajnego o jakiejś tam maskarze, na przykład o, o tej, nie? I ona sobie ten, i ja przychodzę, no ta jeszcze wygląda, nie? Ta to jest taka, ale to jest L'Oreala, to jest po prostu, kurde, tragedia. Czekaj, o, to jest, a nie, to jest, to jest akurat dobra. To jest Age Perfect. One są bardzo dobre, moje, moi drodzy, ale tutaj gdzieś była o, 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 chociażby ta, nie? Ja nią może trzy razy rzęsy pomalowałam, zobaczcie, nie da się tego, kurwa, klump wychodzi, klump i nie wiadomo, co z tym klumpem zrobić. Wiesz, wiecie co, jak tak poleżało, to jakby mniej zaklumpiło, nie? O, ta, o ta jeszcze od miary była, ale no, jak nie robią się, moi drodzy, klumpy, no to co to jest? trzy D New, New Look Mascara. Z czego? Z Delia. A, to Gosia polecała. Czy zapomniałam, że ją mam? No muszę spróbować. Dawno nią nie robiłam. Widzę, że to one są odleżały i całkiem przyzwoicie się zachowują. Ale to jest Eveline. Ta gruba, nie? O. W każdym razie, no dobrze, że, że poruszyłam ten temat, nie? Że, że o, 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 to, to jest ta z L'Oreala. Patrzcie, ona już z wierzchu jest cała ubabrana. Tą łapę. No. Czemu ja tego nie wywalę? A może się naprawi. <laughs> Nie wiem, ktoś polecał tą, którą się przekręca. No nie jest zła. Wiecie, co mnie wkurza w tych maskarach wszystkich? Aha, Varieté Eveline. O, to jest super maskara, naprawdę. Mnie wkurza, że po którymś robią się te pajęcze nóżki, że ona się tak jedna z drugą. Wpadłam na całkiem niezły pomysł, bo mam takie coś do tego, no, takie metalowe, nie wiem gdzie. Mam, no, to gdzieś jest.
Gdzieś było, ja to wiecie, robiłam porządek i nie mogę nic znaleźć. No tego, oj, mam, nie, nie mam. Takie coś to się wiecie, ten im albo szczoteczkę mam, to jest w tym szczoteczka plastikowa i wtedy sobie i wykruszam wtedy to, i żeby to nie było. No i wtedy one się robią znowu niedługie, a takie jakieś ten. Nie mam takiej, żebym za trzecim, czwartym razem mogła wypracować sobie nie wiadomo jak piękne rzęsy, a rzęsy mam. Mam, mam mocne, mam długie te rzęsy, bo używam z Oceanika regularnie, z przerwami oczywiście tego serum do rzęs i jak przyjdę tutaj robić makijaż, to też mam albo to, nie? Albo takie z tym niebieskim łbem, ale pewnie gdzieś wsadziłam, tylko widzę serum do brwi, dobra. No. Także ym, to, to są rzeczy, które naprawdę, które wiecznie coś szukam. O pomadkach mówić nie będę, bo, bo, bo mam swoją jedną i teraz tą druga jest, gdzie ona jest? O, o. Ta druga jest, ona jest z Catrice i ona się bardzo ładnie, kochani, trzyma. Nie? Bardzo ładnie się trzyma. Zrobiłam tym razem ten, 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 no jak mu tam, o Jezu, lip glossem, no, tym błyszczykiem i, no i się trzyma. Można jeść, można ten, no chyba że się coś tłustego, golonką, to wtedy koniec trzymania. Um, co jeszcze? Kochani, znalazłam dwa genialne podkłady. Naprawdę genialne podkłady. To moje ulubieńcy. Przedtem poruszę temat tego. Ja sobie czas od czasu tej lodówki tam wyciągnę jakiś i ten Clarins po prostu trzeba tylko u-, uważać, nie za dużo, bo on jest świetlisty, nie? Ale ja i tak jak jest pompka, co... A nie, o kurde, coś mi się stało. O. Dobra. O. I teraz już powinno być dobrze, no. On jest pompka i ja po prostu, ja jak całą pompkę to już jest dużo, jak, jak półtorej to już jest dużo. Pompka jedna, ym, pędzel taki, pędzelek taki nie, nie, nie zbity, tylko delikatnie taki, nie? I wtedy jadę nim i, i gąbeczką i jest wszystko cudownie. Ym, jako ciekawostkę, ten podobno on jest już sporo czasu na rynku, to jest ta pianka, ym, no, ym, foundation pianka, podkład pianka od Elizabeth Arden. Słuchajcie, Rewelacja. Naprawdę rewelacja. Ja sobie tak pff, zrobię tak ten i ile się da w, w, ręką, dłonią, a resztę gąbeczką. I ja wyglądam w niej jak dziewica orleańska. I a no wiadomo, nie? Z tym to już jest takie kombo, że, że to się w głowie nie mieści. czterdzieści lat młodziej wyglądam, niedługo pójdę pieluchy kupować dla siebie. Chociaż wiecie co, czy młoda, czy stara, to, to te pieluchy pasują, nie? Tak stara też pielucha. Dobrze, w każdym razie po prostu jest rewelacyjny i wow. I dostałam któregoś dnia z jakimś zamówieniem, um, no jak to się nazywa, próbkę Łotews-, łotewskiego, um, łotewskiego podkładu Màdara. On się nazywa, tak, tak się nazywa. I moi drodzy, jak ja sobie nałożyłam tą próbkę, to mi się szczęka w ziemię wbiła. Efekt taki jak przy tej um, Elizabeth. Nie tylko on jest troszeczkę, on jest lekko, um, rozświet-, lekko świetlisty jest taki, nie? Soft glow. Nie? I powiem Wam, że po prostu nie potrzebuję innego. Ten, te trzy w, i tak sobie i każdy mi dobrze działa. I a, ja mówię, no, no, no rewelka, naprawdę dam Wam, gdzie to można kupić. Ten nie wiem, czy w tej Polsce no, tanie nie były, ale kurczę, ja już do roboty nie chodzę, ale jestem starsza i ja bym, wiecie, mieć porządny podkład, który wygląda jak podkład i, i wszystko, i znaczy, który wygląda ładnie na, na starej gębie, no to jest dużo, nie? To, to sobie te też wychwalam pon-, ponad niebiosa te podkłady. Ym, tego L'Oreala do dzisiaj nie kupiłam, tego z pompką, może kiedyś jak będę w Rossmannie, to go w końcu kupię i tak o będzie. No i to jest, kochani, wszystko. Aha, testuję nową y, wodę różaną, było zdjęcie w, w, było zdjęcie w, na Instagramie, y, no bo moje, moja ta y, chwilowo nie ma. A ja kupuję ją, moi drodzy, w Amazonie. I wiem, że jest dobra, bo mój sąsiad, nie wiem, Turcy mają właśnie tak, że sobie twarz czym po goleniu, to nie? To on mówi, moja woda różana, sąsiad mówi, kiedyś był u nas, świetna jest, gdzie kupujesz? Mówię, w Amazonie, no właśnie. No i wpatrzyłam w Amazonie i ostatnio to jest tylko um, Była jedna pojedyncza butelka, ale patrzę, ta jest ta taka inna, nowa i tonik na niej pisze, no to, no to wzięłam i testuję. No i no co, no co ja mogę testować? Akurat wodę, jeżeli chodzi o to, to, to chyba wszystko jest dobre, tak sobie myślę. Także no chyba niczego nie pominęłam, bo te rzeczy, które naprawdę mi, ten, ten, ten S P F pięćdziesiąt L'Oreala i, i ten pod oczy, i, i ten z retinolem na nos, no to rewelka. Po prostu jestem tak szczęśliwa. Ja nie jestem z tych, która szuka, tak zmieniam jak coś nowego, wiadomo, nie? Jak coś ten, ale zmieniam, na przykład mieszam, to ja teraz mieszam. Na noc idzie to, na noc idzie to i na noc idzie to, bo nie mam, skończył mi się krem. A na dzień, moi drodzy, na dzień idzie to, na dzień idzie to i na to idzie wszystko to. I więcej mi do szczęścia nie potrzeba. Jak widać, gęba wypielęgnowana. Żadnych dwufazowych, pięciofazowych, żadnych ostrzykiwań, niczego nie ma. Pielęgnuję gębę tak jak, no tak, aby krótko i szybko. <laughs> I żeby działało. A zatem dziękuję serdecznie za przybycie, moi kochani. Mam nadzieję, że coś Wam tam się po-, poradziłam. Namawiam bardzo do Pariensa i namawiam bardzo do tego, jak będzie do tego, że to jest siedemnaście euro. No, no, no przecież lepsze, lepszego niczego nie ma tam z tym retinolem, wiecie, czy retinol jest, czy nie ma, to dla mnie naprawdę wisi mi to i powiewa. No jak było, to sobie, dlaczego sobie na noc nie, nie założyć, kochani, um, no, no wiecie czego. A zatem życzę Wam spokoju, zdrówka, szczęścia, miłości i widzimy się w następnym filmiku. Wszyscy razem cali zdrowi, zadowoleni z życia. Dziękuję, kochani, że jesteście oczywiście. Pa, pa. Mm. Mm.